Dzisiaj jesteśmy u pani Ewy, której zaaranżujemy ogród. Ogród jest dosyć nietypowy, ponieważ znajduje się w części frontowej przed domem.
A dom jest w stylu dworkowym, więc oczywiście musimy do niego nawiązać, mhm. Także będzie romantycznie. Jesteśmy dzisiaj w pięknej scenerii na działce u pani Ewy, która zgłosiła do nas swój ogród. Ale poza tym, że pani Ewa ogląda nasz kanał, to ogląda też kanał naszego gościa specjalnego, Laury. Witaj!
Witam. E, tak, ja prowadzę dwa kanały w zasadzie na YouTube już od dziesięciu lat. Jeden taki typowo urodowy, drugi lifestyle'owy, gdzie dokumentuję każdy dzień mojego życia. A dzisiaj będę miała przyjemność również udokumentować jeden dzień z życia pani Ewy. Jest mi niezmiernie miło.
To będzie bardzo ciekawy dzień na pewno. Dlaczego pani zgłosiła swój ogród?
Przede wszystkim najważniejsze, nie daję sobie już sama z tym rady. Dwa, y, oglądam na YouTubie różne takie programy, no i trafiłam no trochę przez przypadek na wyremontowanych i później mhm. zawiesiłam dłużej oko, ale przez to, że gdzieś miałam do czynienia z ogródkiem, wprawdzie nie jest to moje duże doświadczenie, też przez przypadek zahaczyłam o, y, o strefę y, Laury, tutaj jej portalu. No i zauważyłam, że też jest ogródek jedno z drugim. Obserwowałam raz drugi, no i poszło i stwierdziłam, dlaczego nie mam ja wysłać w końcu.
No pewnie.
Yy, tak, mam takie, mam takie zapotrzebowanie i, i, i się udało.
I się udało. I jesteśmy i na pewno zajmiemy się tą przestrzenią, ponieważ jest naprawdę duży potencjał. Będzie fajna strefa wypoczynkowa, gdzie wydzielimy część, gdzie będzie podest wapienny, gdzie będą meble, gdzie będzie mogła sobie pani odpoczywać, ale też dodamy roślin, bo tutaj jest piękne otoczenie, ale jednak widać, że trochę...
Tak, część użytkowa, tam gdzie pani sadzi zioła, warzywa, uporządkujemy, zrobimy warzywniki.
No właśnie.
Pojawią się też donice z różnymi kwitnącymi, ładnymi kwiatami. Będzie kolorowo i ładnie.
Będę wdzięczna.
Brzmi dobrze, ale może jeszcze trochę tajemniczo.
Myślę, <laughs> myślę, że to dobrze, bo tajemnice są do rozwiązania.
<laughs> No i to już za chwilę. Oglądajcie oczywiście nasz odcinek do końca, zobaczycie, ile będą nas, nas kosztować poszczególne elementy aranżacji. Rąk do pracy jest sporo, także lecimy do Jarka i działamy.
Aga, podejdź no do płota.
Oto jestem.
No właśnie. I co?
Co my tu mamy? No mamy jedną kratkę już zamontowana, czy nie?
Nie, postawiona. Tak na...
Postawiona. I będzie też druga.
No i ja bym...
Stwarzamy taką strefę z, taki, z tych kratek, żeby było przytulniej i bardziej intymnie, żeby zamknąć tę przestrzeń. Później sobie zakręcimy kolejnymi w tę stronę i zobaczymy, co dalej. Tak naprawdę te płotki są już zaimpregnowane, więc mogą zostać w takim stanie, jak je widzimy.
Pani Ewo, u Pani strefa wypoczynku w ogrodzie będzie bardzo ważna. Mam nadzieję, że będzie Pani z niej korzystać, ponieważ warunki sprzyjają i kiedy dokończymy nasze prace, będzie bajkowo.
Będę.
A żeby też było wygodnie, wybrałam taką sofę Yorktown. I jest to sofa wykonana z technoratanu, więc materiału bardzo odpornego na warunki atmosferyczne, czy słońce, czy deszcz, nic się z tym nie będzie działo.
A y, widzę na tej kanapie raz, że bardzo mi się podoba kolor. Cieszę się, że to właśnie ten kolor. Y, na tej kanapie są poduchy. Czy te poduchy są wykonane z klasycznej jakiejś tkaniny, czy z jakiejś takiej wodoodpornej?
Zdecydowanie wodoodporna, bardzo praktyczna rzecz, także nie musimy się o to martwić, jak wyjedziemy i zacznie nagle padać, tak jak dzisiaj troszeczkę pada, <laughs> to po prostu to może stać i, yy, i ta tkanina ani nie wypłowieje, ani nie przemoknie.
Pytanie. No właśnie. Okej, fajnie. To wygodne.
Do tego dobierzemy też fotel yy, z tej samej serii, więc będzie taki komplecik. I przez to, że to są meble wielkogabarytowe, to zamówimy sobie to wszystko na stronie obi kropka p l z dostawą właściwie pod same drzwi, więc to jest bardzo wygodna opcja, nie trzeba specjalnie jeździć do sklepu. Ale dodatkowo, poza tymi meblami, jakby na przykład było za dużo słońca, jednak wolałaby Pani mieć trochę zacieniony e, ogródek czy taras.
Mhm. Czasami wygodnie.
No właśnie, dobierzemy także taki żagiel cieniujący tego typu. Są różne wymiary, są różne kształty. My wybierzemy taki y, trójkątny, ponieważ także bardziej nam ten wymiar odpowiada. I będzie także w ciepłej tonacji kolor ecru. Są też inne, są też zielone, szary.
O, czyli dopasowane fajnie do kanapy.
Tak, całościowo będzie naprawdę przytulnie i romantycznie. To zamawiamy, prawda?
Oj, super. <laughs> Czekamy.
No, opalanie jeszcze przyjdzie pora, jak wyjdzie słońce, ale my teraz pomożemy Jarkowi ułożyć trochę podestu. Co ty na to?
Tak jest, zwarte i gotowe.
Mam nadzieję.
To jest podest wapienny. Jest to fajna opcja na szybką zmianę aranżacji.
Wyrównanie powierzchni również.
Na wyrównanie, na to, żeby...
Bardzo szyb, bardzo szybka, bardzo szybka.
Bardzo szybka. Dlaczego? Pokaż.
Dlatego, że bardzo prosty montaż. Tutaj mamy takie haczyki, tutaj mamy takie wypustki z dziurkami. Jeden na drugi zakładamy, spinamy i bardzo dziecinnie.
Dziecinnie proste.
Łatwiejsze niż puzzle.
Tak.
Układałaś już takie cacko?
Miałam przyjemność układać panele.
To to jest łatwiejsze.
<laughs> To był wyższy level. No dobra,
To co?
Tak, do roboty.
zaczynamy.
Zaczynamy.
To moje pierwsze pytanie nasuwa się takie, czy tutaj tą powierzchnię pod spodem, bo widzę, że nie. Trzeba było jakoś przygotować specjalnie.
No tylko tyle, o, tyle co oczyścić, tak.
Oczyścić.
Jareczek, podaj nam ostatnie dwa podesty, proszę.
Już pędzę. Uprzejmie donoszę.
O.
Dziękujemy.
Ostatni element układanki.
Dan.
No pięknie wam to wyszło.
Zrobione. Nam.
Nam.
<laughs> To teraz montujemy kratki do końca, ponieważ konstrukcja jest fajnie przygotowana.
Tak.
Ania, mam dla Ciebie bojowe zadanie.
Tak, słucham. Dobra.
To jest to narzędzie. Trzeba zafugować płytki. Znaczy zafugować. Nasypaliśmy piasku i trzeba ładnie ten piaseczek wprowadzić we wszystkie szczelinki.
Tak. Okej.
Jeżeli chcecie zobaczyć montaż podestu tarasowego, zapraszam na kanał Samo się nie zrobi.
Widać, że pani bardzo lubi zioła i warzywa w ogrodzie.
Lubię, lubię zioła do przypraw. Na tą chwilę mam tylko melisę, oregano i rukolę. No i nie ukrywam, chciałabym tego więcej i potrzebuję pomocy, żeby powiedzieć co.
Wszyscy lubimy warzywa i zioła, ale jak wiemy, wiąże się to również z pieleniem, bardzo częstym w naszym klimacie. Tak. Dlatego mamy rozwiązanie.
Tak, zrobimy zagon drewniany, taki na podwyższeniu, który ułatwi pracę przy wysiewie, zbiorze warzyw i ziół. Znacznie odciąży kręgosłup. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Do tego będziemy potrzebowali kantówek drewnianych, deski sosnowej, którą zaimpregnujemy, odizolujemy od ziemi folią.
Plan mamy w głowie. To, co jeszcze tutaj by się przydało, to myślę, że w tym miejscu na środku zrobimy takie przejście na tą strefę relaksu, żeby już z tych ziółek można korzystać, popijając herbatkę z melisą.
Na przykład, żeby sobie wyjść, prawda?
Tak, wyjść stąd i od razu.
Urwać, wrzucić do herbaty. Rabatki zrobiliśmy, bardzo ładne. I teraz mój pomysł autorski, żeby wysypać to żółtym piaskiem, tak jak tutaj, żeby się nam nie nosił ten czarny piasek.
Bardzo dobry pomysł.
On się ubije, w lato będzie taki przyjemniejszy do chodzenia jak po plaży, a, ale chyba będzie fajnie.
Mhm. Tak. Tak. I trochę zabezpieczy przed ślimakami. One tak nie za bardzo lubią chodzić po piachu.
To nie będą wchodziły na rabaty.
Tak.
W razie jakby zaświeciło jednak słońce, mamy żagiel do powieszenia.
Super.
Rozłożymy go sobie, ma kształt trójkąta i trzeba go zamocować.
Żagiel przeważnie ma kształt trójkąta?
Nie, są też kwadratowe w obi.
Nie?
Jareczku.
Zagony na warzywa i zioła są gotowe. Teraz dosadzimy szałwię oraz miętę cytrynową. Tutaj już rosną inne zioła, więc wypełnimy przestrzeń. I myślę, żeby posadzić wzdłuż tutaj obrzeża lawendę. Będzie wyglądała uroczo i potrzebuję waszej pomocy tutaj do sadzenia.
Ja mam, ja mam przygotowaną szałwię. Jestem bardzo ciekawa, jak i co z niego, co, co z tej szałwi wyrośnie. Jest szalona.
Tak, duża krzewinka.
A, to, to jeszcze lepiej, ale jestem bardzo ciekawa, jak się utrzyma. Chyba, chyba głębiej trochę.
Tak, żeby bryła korzeniowa była na równi z ziemią.
Ziemią jeszcze, jeszcze damy jej troszkę. O, o chyba teraz. Chyba. Czy ona się dość mocno rozrośnie, lawenda?
Tak.
Tak? Czyli zakorzenia się dość mocno. Ani, a powiedz mi, ile bazylia zajmuje tej powierzchni? Jak ona się może mocno rozrosnąć? Może tak. Czy jest jakiś etap taki, na który muszę, musiałabym zwrócić uwagę, żeby się nie rozrosła już dalej?
Mhm. Bazylia sadzona w ogrodzie jest jednoroczna. Ona mocno się rozrośnie, ale jeżeli pani będzie systematycznie korzystała, to jest do opanowania.
Mhm, okej.
E, Inaczej wygląda sytuacja z miętą. Ona jest dosyć ekspansywna. Szybko tutaj zarośnie całą przestrzeń, ale pozostałe rośliny wysokościowo fajnie tutaj się zgrają. Ona będzie wyższa od lawendy, a szałwia będzie wyższa od mięty. Mogłoby się wydawać, że zakładanie zielników i warzywników jest typowo wczesnowiosennym zajęciem. Mamy dostępny tak naprawdę szereg różnych warzyw i ziół, które mają krótki czas wegetacji i możemy je wysiewać w każdym momencie. Dajcie nam proszę znać w ankiecie tutaj na górze, jakie wy warzywa posadzilibyście w swoich ogrodach. Czy to byłaby rzodkiewka, marchewka, pomidory czy ogórki.
Pani Ewo, podłogę mamy, pergolę mamy. Jeszcze musimy zamocować ostatni element do naszego żagla.
Okej.
Wbijamy kotwę, ja już tutaj beton skułem.
Okej. Tak, muszę, muszę ją spróbować włożyć sama. To jest kotwa, tak? W życiu tego nie robiłam, więc chętnie, ale to trzeba wcisnąć jeszcze, tak?
Tak, to jest kotwa. No widzi pani. Dobrze. A trzeba wbić. Mamy słupek.
O, masz. A ten słupek musi być taki duży?
Y, on jest malutki.
Tak?
Nie, on, on nam służy tylko do wbicia, żebyśmy nie, po, nie pozaginali tutaj tego obrzeża, bo później nie włożymy tego właściwego.
A, on jest malutki. A, okej.
No nie, tak to się nie da, proszę bardzo.
Sama może nie, ale... <laughs> A, o, o masz ci los, naprawdę.
Bez młota to nie robota, tak jest.
Ale niech się pan odsunie, bo to jest niebezpieczne.
Nie, ja, nie, ale to powolutku.
<laughs> Okej.
To... No, bardzo dobrze pani idzie.
O, oddech. Emocje mnie grzeją, słuchajcie. A to bardzo fajnie wchodzi.
Śmiało, śmiało.
Dobrze, i tutaj da, damy taką śrubę rzymską do naciągu.
A,
Mamy, mamy dwa gwinty i później jak ją skręcamy, to ona się nam naciąga.
ale ona jest specjalna do tego żagla, czy po prostu do, do remontu?
No to jest taki system, no do naciągu linek, do... no tak.
Okej. Będę miała żagiel.
No.
Hurra.
Wow!
Ja.
No i mamy finał.
Trochę słońca, trochę deszczu i oto jest nowy ogród Pani Ewy. Jak się podoba efekt końcowy?
Rzeczywiście i słońce, i deszcz, ale ogród jest tak wspaniały, że nie będę baczyła na, ani na słońce, ani na deszcz, tylko będę odpoczywała i, i korzystała z życia.
No tak, jest strefa wypoczynku, którą stworzyliśmy. Jest podest wapienny, na którym stoi właśnie wygodna sofa, fotel, e, całość jest otoczona kratkami, no i jest żagiel, więc będzie Pani mogła wybierać, czy więcej słońca, czy może cienia.
Oj, osobiście wiem, będę pamiętała, że jest żagiel, bo kotwę wbijałam pierwszy raz w życiu.
Tak, bardzo dobrze pani to wyszło.
<laughs> Oczywiście przy pomocy.
Wpisała się pani, tak.
A całość jest uzupełniona fajnymi donicami z pięknymi roślinami.
Tak, w donicy posadziłam y, turzyce, które będą się przelewały z donic i do tego w kompozycji pojawiły się długo kwitnące rośliny w odcieniach romantycznych, tak żeby dopasować do całości.
No nie zapomnijmy o tym, co też posadziłyśmy tutaj w naszych zagonach. Mamy przepiękne zioła, będzie pachnąca lawenda, e, mamy miętę cytrynową, mamy szałwię, e, melisę, tak więc lemoniadą nie będzie końca.
Mhm.
Tutaj również posadziłyśmy e, warzywka, mamy szpinak, sałatę i fasolkę, więc też na obiad coś się znajdzie.
Także nic, tylko korzystać, Pani Ewo.
Bardzo dziękuję, wyremontowanym. Na pewno będę korzystała.
My również dziękujemy. W takiej, przy takiej ekipie super się pracuje, jak jest tyle rąk do pracy, tak, Jareczku?
Bardzo, bardzo.
<laughs> Bardzo. Także słuchajcie, zgłaszajcie się dalej do nas na wyremontowani obi kropka p l, żebyśmy mogli zajrzeć z całą naszą ekipą. Oglądajcie nas w czwartki. I co? I co? I co? I co?
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak! Serduszka dla dziewczyn.
Serduszka!